sojusznikom w tym odcinku z Arri. Poza tym, że snajpił Progetto bez sensu w kanionie. Progetto nie jest dobrym czołgiem na kanion, bo nie ma odpowiedniej wieżyczki. A na przykład jeden widz mi napisał komentarz, że jestem chamem, że powiedziałem, że słabym zagraniem jest topienie się artą na koniec bitwy. Więc no też jestem ciekawy, jaki jest twój komentarz, bo wiem, że jeden widz mi zgłaszał uwagę, że nie powinno się mieć pretensji, że ktoś nie pozwala komuś robić wyniku i dlatego się topi. No, chyba w tej grze chodzi o rywalizację, a nie o topienie się. I uważam, że żałosnym jest zachowaniem topienie się celowe pod koniec, żeby ktoś nie miał medalu albo fraga. Więc moim zdaniem to jest żałosne i będę wytykał takie błędy. Znaczy, no to są według mnie błędy, tak? No, to jest błąd, to jest żałosne zachowanie. Ktoś ma na przykład mieć specjalistę, ale stwierdzamy, nie, no to ja mu nie dam specjalisty, niech nie ma, co nie? To ja mu nie dam, bo nie zasługuje. Ja gardzę takim zachowaniem i nie uważam, żeby to było normalne, powinny być bany za to. Rozumiem raz, jak ktoś tak ma, ale nie powinno się robić czegoś takiego, że jak ktoś nie ma szans, to się topi. A w tamtej bitwie było coś takiego, że gościu strzelił artą i po strzale uznał, że w sumie to ja im nie dam fraga, więc jak już nie zdążę przeładować, to ja się utopię. I się utopił, co nie? Obiektem 212A. Dla mnie coś takiego jest absurdalnym zachowaniem i na pewno, na pewno będę wytykał takie rzeczy, bo nie podoba mi się to i to jest według mnie powód, przez który właśnie gra nie jest lepsza. Jak my czegoś nie mamy, to innym nie damy. Nie powinno tak być. To, że ktoś może mieć, nie znaczy, że ty mu będziesz zabierał, co nie? Będziesz mu kradł. No bo to jest jakby kraść, tak? Zabrać. Sam nie ma, to innym nie da. A ja bym chciał, żeby taka osoba pomyślała sobie w drugą stronę. W drugą stronę. A jakby się poczuła, jakby była na miejscu gracza, który walczy o fajny medal, może najlepsza bitwa w jego życiu. I nagle dupa.
Dambis 281 witam, szczęśliwego nowego roku, uśmiech.
I nagle dupa. Gościu macie w dupie i się topi albo zabija o skałę.
Mógłbyś ocenić konto i powiedzieć, w co mógłbym iść?
Czasami arciarze się zabijają o skałę.
Myślę o niszczycielach niemieckich, pozdrawiam, 15 złotych.
Czasami się ludzie zabijają o skałę artą, żeby tylko nie dać damage'a.
O kurna, gościu. Za dużo mówisz. Wiesz, ogólnie tutaj mi się wydaje, widzowie oczekują, że będę trochę mówił, że nie będę siedział. Więc taki komentarz trochę dziwny, za dużo mówisz. Nigdy nie słyszałem takiego komentarza jeszcze od nikogo. Za dużo mówisz. Ja mogę zdobyć pula, arty się utopił Krych Gaming, no współczuję. Żółwik motor.
Dominone hej Multi, obejrzałbyś moją powtórkę na Leopardzie 1 Blin.
Oj, ziomuś, przepraszam, ale nie będę, ponieważ jest późna godzina, a ja oglądam jedną bitwę na live'ie.
Haszrecsie Dominone Leopard podkreślenie 1 15 złotych.
Wiem, że możesz o tym nie wiedzieć, jeżeli nie bywasz na live'ach, więc przepraszam tutaj z góry ciebie, ale ja oglądam jedną bitewkę na live'ach, dlatego że po prostu też wiesz, jest godzina późniejsza już. Ja obiecałem, że zagram czołgami, o które poprosili widzowie, więc byłoby niekulturalne nimi nie zagrać, choć to wydłużyło faktycznie live'a, albo nie planowałem tak długo streamować. I też oglądam bitwę, bo obiecałem, choć wiem, że już jest późna pora i powinienem teoretycznie skończyć. Także przepraszam ciebie, ale po prostu jest już zbyt późna godzinka, ja oglądam bitwy, ale jedną maksymalnie na strumyku, mam nadzieję, że rozumiesz. Po prostu jest już późniejsza godzinka i też odczuwam i zmęczenie, i po prostu nie chcę też gorzej, że tak to ujmę, streamować, co nie? W sensie już tak na odwal się. Nie o to mi chodzi. Ale nudna ta bitwa. Powiem w ten sposób. Masz rację. Ale. Musi być to ale, co nie? Bitwa jest nudna. Dlatego, że drogi kolego, nie zawsze bitwy dobre są interesujące. Ja często, jak wybieram bitwę, widzę super wynik, to ja go nie pokazuję. Bo widzę po obejrzeniu bitwy, że No nie za ciekawe, co nie? Wybieram gorszy wynik, ale fajny. Czasami widzowie mają pretensje. Ej, ja zrobiłem lepszy wynik, czemu nie pokazałeś? Bo był nudny. Bo był nudny. No właśnie. Więc na pewno masz rację, bitwa ta dotychczas ciekawa nie była. Może będzie dalej. Dlatego też na przykład jak pokazuję jakąś bitwę często, że tak to ujmę, przewijam momenty, gdzie się nic nie dzieje. Nie robiłem tego kiedyś, ale teraz po prostu wycinam momenty, gdy nie mówię nic sensownego, wartego uwagi i po prostu przewijam takie momenty nudy. Tutaj bitwa może być ciekawsza w dalszej fazie, natomiast póki co to jestem ja. Tylko po drugiej stronie. Jak pancer za zero. Jak pancer za zero. Kurde. Widzę masę błędów w tej powtórce. Ekspertem od kołowca nie jestem, ale też uważam, że kolega za bardzo trzyma się jednej strony. Prawie cała bitwa, jeżeli oglądamy tą potyczkę, skupia się wokół tej części. Zapomniana jest ta część mapy. Bohater teraz zaczął grać tutaj w okolicach torów kolejowych i pociągów, natomiast za późno i za mocno się wychylał, co narażało go na ogromne szkody. Miał szczęście, że skończyło jak się skończyło. Więc za bardzo koncentrujesz się na jednej stronie, za późno zmieniłeś strony i za mocno się wychylałeś. Pamiętaj, że kołowiec, jeżeli jest trudny do trafienia, no to często właśnie dlatego, że raz jest z lewej, raz z prawej, a jak jest zawsze na przykład z lewej, to można się na niego przyczaić i go sieknąć, więc warto atakować z kilku stron. Nie naraz, ale na zmianę. Raz tej, raz tej, raz tej, raz tej. A nie zawsze to samo. Mówię, ja ekspertem nie jestem, ale powiedziałbym, że na pewno można było tutaj troszeczkę inaczej zagrać, chyba lepiej. I miał już dużo szczęścia, bo by ci nie było, gdyby nie strzał za zero od Jak Pancer Esto.
Ale tutaj też warto jest, abyście wy wyrazili swoją opinię. Czy podzielacie moje zdanie, czy kolega gra bardzo dobrze. Jak na to wszystko patrzycie. Pamiętajcie, że wynik nie definiuje, czy dobrze zagraliśmy. Możecie zrobić bardzo kiepski wynik, 2000 dychą i zagrać bardzo dobrą bitwę. Możecie zrobić 10 tysięcy i zagrać kiepską bitwę, bo przegrana, bo błędy i tak dalej. Wynik nie definiuje, jak dobrze zagraliście. To nie jest najważniejsze. Wynik może być dobry, bo rywale byli gorsi od was. A wynik może być dobry, bo nie dało się więcej, bo po prostu nasza drużyna była dobra, a rywale na przykład bardzo słabi. Często widzowie właśnie oceniają też bitwy, niektórzy na podstawie wyniku, co nie jest najlepsze. Moim zdaniem błędem jest to, co ty robisz, że nie sugerujesz się tym, co się dzieje za tobą, sugerujesz się tylko tym, co ty robisz i warto byłoby też patrzeć na niego jednocześnie, co nie? Na tego jak pancera, gdzie on mierzy, bo ty się sugerujesz tylko i wyłącznie sobą. Mogłeś sam się sugerować też tym, że albo mierzy, albo nie mierzy, no właśnie. O, teraz ta skała, to chyba drugi raz. Za mało damage'a. Za mało damage'a. Źle mierzysz. Żeby przebić jak pancera, powinieneś mierzyć tutaj. Zobacz, w to miejsce. Nie możesz przebić jak pancera tutaj gdzieś. Co? Tutaj. Tu strzał byś przebił. Źle mierzy, widzicie? Out-time'em. Tu powinien przymierzyć, tu by weszło. No. Damage ci uciekł. Tak naprawdę damage ci uciekł. No. Out-time naprawdę to nie jest najlepsza sprawa.
Jakub Pastuszka, zgadzam się z tobą, takie zachowania powinny być karane, ale jak system miałby to odróżnić od zwykłego przypadkowego utopienia się 15 zł?
Bo prawie się staranowałeś artę. Witam Ciebie, panie Jakubie Pastuszka. Wytłumaczę to w bardzo prosty sposób. Jeżeli artylerzysta w ciągu tygodnia utopił się 5 razy, a nie raz na miesiąc, to jest to sygnał, że coś jest nie tak. I może warto byłoby to sprawdzić, prawda? Więc po pierwsze, poprzez powtórki, które są podsłane do supportu, oceniać je, czy kolega się utopił celowo, czy przypadkowo. Na przykład widzimy, że jest sytuacja 1 na 1, gościu się topi celowo, no to nie można tego uznać za przypadkowe, za laga. Jakby to zrobił na początku, no to okej. I ilość sytuacji tego typu powinna definiować. Więc to jest ważne. Jak to się topi regularnie, no to to jest nie na miejscu, co nie?
Jeżeli chodzi o wynik, 2000 uszkodzeń, 12 500 uszkodzeń po asyście. Uważam, że bitwa była pod tym kątem fajna. W sensie dobry wynik. Kolega dostał M-kę. Kolega na pewno tą bitwę w dużym stopniu wygrał. Może nie sam, bo dużo mu pomagała arta, ale naprawdę odwalił kawał dobrej roboty. Ale były błędy. Jak właśnie troszeczkę podświetlanie tylko z jednej strony. To jest chyba oczywiste, że mówię, najlepiej jest zmieniać stronę, atakować z różnych flank. Celowanie za bardzo polegasz na auto-aimie. Pamiętaj, człowiek w tej sytuacji jest lepszy od mechanizmu domyślnego auto-aima. Człowiek jest nie tylko mądrzejszy w tej sytuacji, bo my mamy rzeczy i dane, których nie wie celownik. My wiemy więcej i musisz bardziej polegać na swoich umiejętnościach niż na mechanizmie, który jest w grze, no bo on się bardziej, no przynajmniej obecnie częściej myli. Mógłby być lepszy, ale Wargaming celowo też nie daje lepszego, co nie? Więc miej to na uwadze, bardzo proszę, że lepiej czasami samemu niż automatem. Także tak to wygląda. I panie Jakubie, no mówię, tutaj powinno być to po prostu karane na podstawie